Counter Strike dwa beta dla każdego. Cześć siemaneczko, ja jestem Setiz i witam Cię na moim kanale. W końcu, po latach oczekiwań, po patrzeniu na to, jak streamerzy grają sobie w C S dwa, po wiecznych oczekiwaniach, kiedy beta będzie dostępna dla każdego. W końcu, dzisiaj, pierwszego września, nadszedł ten czas, ten moment, kiedy C S dwa beta jest dostępny dla każdego. No może prawie dla każdego. Jedynym warunkiem, jakim musisz spełnić, żeby dostać dzisiaj, już teraz, w tym momencie C S dwa beta do pobrania, jest to, że masz rangę na matchmakingach i ona ci nie wygasła. Jeżeli ostatnio grałeś sobie matchmaking, wbiłeś sobie rangę, albo cały czas masz tą rangę, bo ci nigdy nie wygasła, bo cały czas grasz, to jest idealna dla ciebie wiadomość. Gdyż właśnie w tym momencie, dzisiejszego dnia, pierwszego września, każdy, kto ma rangę na matchmakingu, komu nie wygasła, może sobie wejść w swojego C S a i pobrać C S dwa beta. Więc mordeczko, nie czekaj długo, wchodź na kompa, odpalaj C S a, pobieraj betę, no i graj sobie w C S dwa. Ja już ogólnie jestem po pierwszym deathmatchu, po pierwszych wrażeniach C S A dwa. Wcześniej nigdy nawet nie odpalałem tej gry. Zbytnio też nie oglądałem streamów czy jakichś tam filmików, y, z twórców, którzy mieli ten dostęp do bety już dużo, dużo wcześniej, bo po prostu chciałem sobie sam wejść, sam się przekonać. No i wam też w sumie to radzę, znaczy w sumie radzę, no już dawno, dawno temu były te streamy czy coś z C S A dwa, ale jeżeli jeszcze tego nie oglądałeś, nie, nie patrzyłeś, bo specjalnie nie chciałeś sobie robić takiego przedsmaku, żeby sobie wejść samemu i odpalić, to jest ten moment. A tymczasem ja się żegnam, dziękuję za uwagę, jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę, napisz komentarz, no i strzel subika. Dzięki. Siemaneczko.